Witaj. W dzisiejszym wideo opowiem Ci, jak poradziłam sobie z tym, że na Instagramie masz tylko i wyłącznie jeden klikalny link. Jak dodać kilka linków do na przykład kilku wideo na YouTube na Instagrama, żeby ludzie mogli zobaczyć trochę więcej Ciebie. Zostań ze mną. Cześć, nazywam się Agata Guzy i tworzę YouTube dla początkujących. Pomagam osobom, które dopiero chcą zacząć z YouTube'em, ogarnąć technikalia, przestać się bać i faktycznie zacząć, ale także osobom, które już posiadają kanał na YouTubie, ale jeszcze nie do końca czują się tutaj komfortowo, pomagam im po prostu oswoić tą platformę. Witam Cię tutaj rozgoście. Dzisiaj będziemy rozmawiać wyjątkowo trochę o Instagramie. Wielu z Was, wiele z Was ma oprócz kanału na YouTube bądź planów <laughs> na kanał na YouTube, macie także swoje konta na Instagramie. Ja także. Dosyć lubię tą platformę, ponieważ ona jest taka dosyć, powiedziałabym, luźna. Tam jest więcej mnie, więc jeżeli macie ochotę, to serdecznie Was zapraszam. Natomiast minusem, jeżeli chodzi o Instagram, w szczególności na początku, jest to, że w bio, czyli w tym miejscu, w którym jest możliwość dodawania linków, jest możliwość dodania tylko i wyłącznie jednego linka. Więc jeżeli masz biznes, to pewnie zastanawiasz się, jaki link tam w ogóle dodać. I teraz, jeżeli masz stronę, no to chcesz dodać stronę, ale co w związku z tym, jeżeli masz na przykład kampanię jakiegoś produktu, znowu zmieniać tego linka? Jak to zrobić, żeby zawsze był dostęp do kilku linków jednocześnie? Są dwa rozwiązania, o których chciałabym Ci dzisiaj opowiedzieć. Jedno jest dosyć szeroko stosowane, drugie natomiast trochę rzadziej i akurat ja je zastosowałam, bo było mi tak wygodniej. Pierwsze rozwiązanie, aby w bio na Instagramie umieścić więcej linków, na przykład do Twojego kanału na YouTube, jeżeli chcesz kilka filmów po prostu pokazywać swoim widzom od razu, to pierwszym sposobem jest użycie takiej strony jak Linktree, która pozwala na to, że zakładasz sobie konto na tej stronie i tworzysz miejsce, w którym dodajesz kilka linków, ile potrzebujesz jednocześnie i link tak jakby do tej strony utworzonej na Linktree umieszczasz właśnie w tym bio na Instagramie. Jak to wygląda w praktyce? W praktyce wygląda to w ten sposób, że jeżeli wejdę na Twojego Instagrama, kliknę w ten link, otworzy mi się strona, na której po prostu w formie właśnie Linktree, czyli drzewka linków, będą po kolei linki, które dodałaś.
Jest to fajna opcja, wiele osób z niej korzysta. Natomiast ma ona zawężoną możliwość, jeżeli chodzi o edycję wizualną, edycję marki i tak dalej. Jest to fajna opcja, dosyć szybka, bezpłatna wersja, tak? Można kupić także sobie płatną. Jeżeli chcesz z niej korzystać, będzie tak dla Ciebie prościej, to jak najbardziej taka opcja jest. Jest także druga opcja, którą wybrałam ja. I jeżeli masz swoją stronę, którą obsługujesz sama i sama stworzyłaś na WordPressie, no to w tym momencie nie powinno być tutaj dla Ciebie żadnego problemu. Co ja zrobiłam? Wzięłam, stworzyłam na mojej stronie, na stronie agata guzy kropka p l, stworzyłam nową, nową podstronę z linkami i zrobiłam ją tak, jak po prostu mi się podoba. Wstawiłam swoją grafikę, zmieniłam to tak, żeby i na telefonach się dobrze otwierało, i na komputerach, i dodałam po prostu przyciski, na których mam po prostu napisane, do czego to jest link, i tak samo jak w Linktree po prostu mi to działa. Robienie tego, jeżeli już faktycznie opanowałaś WordPressa, jest bardzo, bardzo proste, bo tak naprawdę to jest stworzenie nowej podstrony, co trwa pięć minut i w zależności jak chcesz to zmienić, w zależności czy masz bardzo taki mobilny motyw, no to w tym momencie nie sprawi Ci to większego problemu. Zalety dla mnie przede wszystkim są takie, że mogę spersonalizować tą stronę tak jak ja chcę, mam do niej bezpośredni dostęp zawsze i przede wszystkim, co tak do, nie do końca byłam na początku tego świadoma, ale znajoma mi to uświadomiła, nie jestem zależna od kolejnej nowej platformy. Mam wszystko u siebie na WordPressie, tak samo jak nie lubię być ze stronami zapisu na listę oczekująco, oczekujących, zależna od innych stron. Wszystko mam, mam u siebie po prostu na stronie. Tak samo tutaj te po prostu drzewko z linkami stworzyłam sobie samodzielnie i umieściłam linka po prostu do tej strony na Instagramie. A jeżeli zastanawiasz się, po co ten Instagram i ewentualnie Facebook w momencie, kiedy rozmawiamy to o YouTubie, to chciałabym Cię zachęcić do tego, żeby faktycznie mm, spróbować dzielić się tymi treściami, które umieszczasz na YouTubie w szerszym gronie. Dzięki temu zwiększysz, zwiększysz ilość widzów, którzy odwiedzają Twój kanał i przyjdzie taka świeża krew. Tak jak samo posiadanie kanału na YouTube polecam osobom, które jeszcze go nie mają, ze względu na to, że zupełnie inny widz jest na YouTubie, zupełnie inne osoby. Tak samo jest z Facebookiem i z Instagramem.
Jest tam wiele osób, które faktycznie wolą grafiki, które wolą czytać, które na przykład uczą się handletteringu i nie wiem, lubią rysunek, lubią zdjęcia, natomiast jeżeli będą chciały się tego nauczyć, to one chętnie przyjdą do Ciebie na YouTube'a i to dotyczy naprawdę mm, ogromnej ilości, ogromnej ilości e, branż. Dlatego zachęcam Cię do tego, aby mm, połączyć te, e, te dwie rzeczy. Jeżeli faktycznie i tak już masz tego Instagrama, e, to pamiętaj, żeby zrobić sobie po prostu drzewko z linkami, czy sposobem pierwszym z Linktree, czy samodzielnie na WordPressie, e, ale zrób to, aby móc po prostu dodawać kilka rzeczy jednocześnie i nie martwić się o to, że dodałaś post, w którym coś polecasz i nagle zapomniałaś dodać tego linka. Masz to w swoim drzewku linków i od razu taka osoba sobie może na to wejść. Chciałabym Cię także serdecznie zaprosić już za tydzień, dziewiątego grudnia, odbędzie się webinar Jak zarabiać na YouTube w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Zapisy, link do zapisu będzie w opisie do tego wideo. Zapisz się czym prędzej, żeby Ci to nie umknęło. No i widzimy się za tydzień w środę o dwudziestej. Weź notatnik ze sobą i będziemy działać, aby dobrze zaplanować kolejny rok. Do zobaczenia w następnym wideo. Cześć!